Taran. Ania Taran znacie na pewno. Temat wykładu będzie Fala życia w tańcu spontanicznym. Ania już idzie do nas. Ania to jest żona Marka Tarana. Marek Taran będzie miał po Ani wykład. Brawo dla Ani. Ja chciałam Państwu jeszcze powiedzieć, bo Wy to na pewno wiecie, że Ania i Marek Taran nie są na wielu eventach. Ich nie zobaczycie na każdych tam eventach. Dla mnie jest to ogromnym przywilejem, że przyjechali do mnie. Dziękuję bardzo, Aniu. Zapraszam.
Dziękuję serdecznie, Zosiu. Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Mam pół godziny. To jest bardzo mało, żeby opowiedzieć o tym, co robię i dlaczego to robię od prawie 30 lat. Zajmuję się prowadzeniem zajęć z tańca spontanicznego. Można go nazwać autentycznym, naturalnym, indywidualnym. Właściwie może to nazwa taniec jest dosyć szumna. Ja przepraszam, ale troszeczkę się zdyszałam, bo biegłam. <laughs> Bardziej jest to ruch spontaniczny, który wynika gdyby z naszej potrzeby, chęci poruszania się przy bardzo zróżnicowanej muzyce, bo uwielbiam muzykę etniczną, więc tą muzykę wykorzystuję. W takim tańcu nie ma stresu, dlatego że jak swoje zajęcia prowadziłam i zachęcałam kogoś, żeby ktoś na nie przyszedł, to każdy się tak wzdrygał i mówił, ale ja nie umiem tańczyć. No i właśnie tutaj nie trzeba umieć tańczyć. Tutaj chodzi po prostu o ruch, który sprawia nam radość, przyjemność i z tego ruchu naprawdę jest wiele, wiele korzyści. Dlaczego się zajęłam akurat tańcem? Dlatego, że uważam, że to jest taka najbardziej pierwotna, archetypowa terapia, jaka pojawiła się na naszej planecie. Ludzie jeszcze wielu rzeczy nie umieli, nie robili, a już tańczyli, bo wiedzieli, że ruch to zdrowie. Ruch to zdrowie, ale nie tylko zdrowie, ale myślę, że takie ogólnie podejście do życia, bo jeśli my poświęcamy temu tańcowi, no może nie każdy dzień, ale fajnie byłoby, żeby każdego dnia chociaż troszeczkę się poruszać przy jakiejś swojej ulubionej muzyce, no to siłą rzeczy uwalniają się endorfiny, jesteśmy szczęśliwi, zadowoleni. Macie tak, że jesteście gdzieś na jakiejś uroczystości, czy nawet w domu, jak się chwilę poruszacie, jest wam przyjemniej? Jest? <laughs> Ja w swojej takiej działalności, powiedzmy, no, wykonałam, jak gdyby przygotowałam kilka różnych takich bloków tematycznych, gdzie głównie te zajęcia prowadzę dla kobiet, dlatego że mężczyźni no niestety są bardziej oporni, jeśli chodzi o takie sprawianie sobie przyjemności. Więc mężczyzn też bardzo zachęcam. Dzisiaj troszeczkę tutaj, no chciałabym, żebyśmy się trochę poruszali też na końcu, więc będę starała się, żeby się naprawdę streszczać. Zrobiłam zajęcia, prowadzę zajęcia kobieta kompletna, kobieta zmysłowa, czy właśnie te zajęcia, które dzisiaj tutaj, o których troszeczkę tylko powiem, Na fali życia. Te ostatnie zajęcia, gdyby mi się tak przyszły do mnie, bo w zasadzie te wszystkie warsztaty, które prowadziłam, one absolutnie wynikały też z mojej osobistej potrzeby, bo każdy jak gdyby zajmuje się tym, co akurat jest mu potrzebne i tak jak ktoś ma dużą potrzebę, żeby sobie poprawić jakość życia, powiedzmy pójdzie na kierunek psychologii, tak samo jak ktoś podąża w jakimś innym kierunku, no to w tym kierunku się spełnia, bo jest to jemu również potrzebne. Czyli z takiej obserwacji też życia, dzięki pracy, którą też wykonuję, bo mam do czynienia z naprawdę bardzo dużymi grupami osób, to dostrzegam właśnie to, że nam, ludziom, brakuje takiej płynności w życiu, a jeśli tej płynności w życiu nie mamy, to stawiamy opór różnym wydarzeniom, które w życiu mają miejsce. Dzieje się jakiś problem, jakieś wydarzenie trudne, my wchodzimy w stan napięcia i piszemy cały scenariusz, historię, jeszcze się za ten problem jak gdyby nie biorąc, żeby go jakoś, żeby przez niego, przez ten problem jak gdyby, żeby przejść, żeby sobie z nim poradzić. Brakuje nam płynności, bo właśnie my mamy taką naturę, zwłaszcza ta część Europy, że my jesteśmy bardzo spięci na co dzień. Mamy usztywnione ciała, jak gdyby ta energia też nie ma możliwości płynięcia przez nas tak naturalnie, bo my ją blokujemy poprzez napięcie przede wszystkim ciała, bo wtedy, kiedy się stresujemy, kiedy się na przykład boimy jakichś różnych sytuacji, nasze ciało się napina, więc te zajęcia właśnie Na fali życia mają na celu to, żeby nauczyć się poprzez właśnie ruch tej płynności, czyli jak tańczymy, to nie tańczą tylko nasze nogi, ale ma tańczyć całe ciało. To ciało mamy wprowadzić w ruch po to, żeby w nas była ta miękkość. Wtedy, kiedy nie ma w nas miękkości, łagodności, tej elastyczności, Napinając się w życiu, stresując się bardzo, no my zmierzamy ku temu, że po prostu zaczynamy chorować. Czasami jakoś nawet i poważnie, tak? Dlatego, że jeśli cały czas mamy taką tendencję w życiu, że my stoimy w miejscu i nie ma w nas tej elastyczności, czyli takiego podejścia elastycznego do różnych wydarzeń, no to po prostu to jest taka droga do tego, że choroby się w nas mogą pojawić, bo tak naprawdę choroby nie wynikają, nie spadają na nas jako jakieś nieszczęście, pech, tylko po prostu my jesteśmy niestety, ale kreatorami tych chorób. Jeśli za dużo pracujemy, jeśli się nie, jak gdyby nie zaopiekujemy sobą w jakiś taki odpowiedni sposób i się przeforsujemy, to bardzo szybko dopada nas na przykład przeziębienie. Przeziębienie nie bierze się tylko stąd, że ktoś obok nas jest chory, tylko po prostu wynika z tego, że my za dużo poświęcamy czasu komuś, czemuś, a nie sobie. Więc w ogóle te zajęcia, które realizuję, tak samo jak Kobieta Kompletna, gdzie dotykam różnych obszarów życia kobiety, czyli jak gdyby uczymy się tego, żeby być odważną, tego, żeby rzeczywiście umieć kreować swoje życie, żeby nie być zdanym na czyjąś łaskę, że my mamy to swoje życie tworzyć, my w swojej własnej indywidualnej przestrzeni, bo nikt tego za nas nie zrobi. Też pracuję z emocjami, bo no z emocjami niestety my sobie nie umiemy radzić, bo albo bardzo je tłumimy, albo znów jesteśmy zbyt agresywni i zbyt łatwo wyrzucając tego rodzaju emocje, niszczymy nie tylko siebie, ale również osoby, z którymi akurat jesteśmy na przykład w jakimś konflikcie. Kolejny taki obszar, którego dotykam, no to jest cała sfera uczuciowa, czy relacje międzyludzkie, bo uważam też, że to właśnie relacje międzyludzkie są bardzo, bardzo ważne i uważam, że choroby, które nas gdzieś dopadają, są najczęściej wynikiem trudnych relacji na przykład z inną osobą czy z grupą ludzi. To nie to, że my się za cienko ubraliśmy, a była niewłaściwa pogoda, czy nawet nie to, że zjedliśmy coś nieodpowiedniego, nam będzie szkodzić, tylko właśnie nierozwiązane konflikty, różnego rodzaju tajemnice, czy po prostu konflikt, który wywołuje w nas wiele trudnych sytuacji. Jeżeli jesteście w takiej sytuacji, to jak się czujecie? Dobrze? Jeżeli jest trudna relacja międzyludzka, no nie, czasami to trwa bardzo długo. No, U mnie w rodzinie jest taki przypadek, że na przykład trwa 20 kilka lat i podejrzewam, że w każdej rodzinie tak może być, że znajdzie się ktoś, gdzie przez 20 kilka lat nie został rozwiązany po prostu konflikt między bratem a siostrą, gdzie minęło 20 kilka lat, a oni o historii, która im się wydarzyła, no po prostu opowiadają tak, jakby ona miała miejsce wczoraj, nie 20 kilka lat temu. Więc my te nierozwiązane konflikty, problemy po prostu nosimy sobie, nosimy, tak powiem kolokwialnie, w swoim ciele i jeśli na przykład jesteśmy w takiej relacji, gdzie czujemy się ofiarą tej sytuacji, mogą nas boleć, czy możemy mieć problemy, czy różnego rodzaju zdarzenia z kolanami na przykład, bo jest w nas za dużo tej pokory w stosunku do kogoś. I odwrotnie, jeśli jesteśmy, jeszcze raz, czyli albo jesteśmy za mało pokorni, albo znów nie jesteśmy w ogóle pokorni i uważamy, że tylko my, nasze zdanie jest najważniejsze, najświętsze i nie wysłuchamy innej osoby. Więc bardzo ważne jest to, żeby o siebie po prostu też dbać pod tym względem ruchowym, a oczywiście są zwolennicy, powiedzmy, siłowni, czy biegania, czy innych dyscyplin, ale ja uważam, że właśnie taniec, po pierwsze, że można się w nim ruszać w zgodzie ze swoim ciałem, bo uważam osobiście, że bieganie intensywne nie jest naturalne dla człowieka. Zbyt mocno człowieka obciąża, jego kolana, nawet piszczele, czy u kobiet piersi, więc to nie jest naturalny ruch. To jest ruch jak gdyby wymuszony różnymi sytuacjami, gdzie musimy uciekać na przykład, ale biegać nie musimy. Intensywny spacer, marsz jak najbardziej. Natomiast taniec, czyli poruszanie się, bo słyszę muzykę i ona we mnie wywołuje chęć jakiegoś poruszania się, czy intensywnego, czy bardzo spokojnego, a jednocześnie ma też ten taki bodziec, czyli muzykę, która na nas oddziałuje, czyli albo na przykład nas wzrusza, a na co dzień mamy na przykład to serce zaciśnięte, bo zbyt często było zranione, więc serce się na przykład zamyka. No i stąd też zawały serca właśnie bardzo często się biorą z tej przyczyny. Więc jeśli ktoś sobie pozwoli na to poruszanie się przy pięknej muzyce, która naprawdę, na pewno takiej muzyki słuchacie, która porusza w człowieku no, coś.